Jesteśmy w leśnej bazie. To jest takie leśne przedszkole.
Pracujemy w oparciu o autorski program Montessori oraz ocenianie kształtującego. Bliskie też nam jest wszystko to, co jest związane z przyrodą, z otaczającym nas światem, z bliskością natury. Jest to miejsce wyjątkowe dlatego, bo dajemy dzieciom przestrzeń do takiego naturalnego, swobodnego rozwoju. Dzieci tutaj eksplorują to otoczenie, które tutaj mamy. Mogą tutaj aktywnie spędzać czas, rozwijać motorykę dużą, ale też uczyć się, realizując podstawę programową, nie w czterech ścianach, ale właśnie w takiej otwartej przestrzeni leśnej.
Uczymy się, bawimy się, chodzimy na wyprawy.
W 2016 roku podjęliśmy decyzję o tym, żeby założyć społeczne przedszkole Rozwój i Samodzielność Rojsa, w którym teraz jesteśmy. I tu mamy dzieci w wieku od 2,5 do 6 lat. Przedszkole jest realizowane zgodnie z naszą ideą, takim programem naszym autorskim Rozwój i Samodzielność, opartym o pedagogikę Marii Montessori, bardzo mocno ukorzeniony w integracji sensorycznej, w lesie i w terapii lasem i blisko, blisko przyrody.
Nie boję się być tak dużo na dworze, bo jak jest się dłużej na dworze, to jest się zdrowszym.
W grupie przedszkolnej działa również grupa leśna. Jest to grupa troszeczkę taka na wzór grupy skandynawskiej, czyli jesteśmy 80% czasu, który spędzamy w przedszkolu na świeżym powietrzu, bez względu na pogodę i warunki atmosferyczne, więc jesteśmy tutaj o każdej porze roku, bez względu na to, czy pada śnieg, deszcz, czy jest mróz, czy wieje wiatr, spędzamy tutaj czas, grzejemy się w tipi, przy ogniu. W poniedziałki i w piątki grupa leśna ma czas wyprawy. Pakujemy wózek, pakujemy wszystkie elementy, które będą nam potrzebne do prowadzenia zajęć edukacyjnych w przestrzeni i wyruszamy w podróż około 4 kilometrów, właśnie po to, żeby odkrywać nowe miejsca, nowe lasy, poznawać nowe obiekty, które tutaj otaczają naszą okolicę. Znajdujemy się w ogóle w Puszczy Białej, więc jest to przepiękny teren leśny z wieloma atrakcjami takimi przyrodniczymi, które dzieci poznają właśnie podczas wypraw.
Dzika kość.
To mi wygląda na kość dinozaura.
Dinozaura.
Tak, to jest kość dinozaura.
Nie.
W naszym leśnym przedszkolu często znajdujemy skarby.
Najczęściej się bawimy w kopalni diamentów i robimy błoto.
Założyliśmy w Wyszkowie edukacyjną bawialnię Montessori, klubik dla dzieci i tam również realizujemy nasze założenia, tylko dla najmłodszej grupy.
To miejsce stworzone z myślą o wspieraniu rozwoju małego dziecka, czyli takiego od roku do trzeciego roku życia, jeśli chodzi o dzienną opiekę w naszym klubiku Malucha. Ale mamy w ofercie także zajęcia dla niemowląt i maluszków do trzeciego roku życia, a także integrację sensoryczną, diagnozę i terapię. Dla tych rodziców, którzy oczekują czegoś więcej w rozwoju swojego dziecka, aniżeli tego, co oferują nam tradycyjne sklepy. Tak, u nas są słoiki, woda, przelewanie, przesypywanie ziarenek, jest mnóstwo zabaw brudzących, jest mnóstwo zabaw ruchowych, czyli tego, czego najbardziej potrzeba dziecku w tych pierwszych latach życia. Dziecko rozwija się poprzez ruch.
Więc ta przestrzeń, w której tutaj jesteśmy, jest przestrzenią otwartą. Nie mamy tutaj żadnych płotów, żadnych ogrodzeń, więc musimy bardzo ufać dzieciom, że nie będą przekraczały granic, które mamy wyznaczone, ale też jakby dzieci tym, że my im ufamy, odpłacają tym samym i nigdy nie zdarzyło nam się, żeby dziecko właśnie gdzieś odeszło gdzieś poza teren naszej bazy. Że to jest taki powrót do naszych korzeni, do naszej natury. Rodzice, zapisując dziecko do naszego przedszkola, podejmują decyzję wraz z dzieckiem, czy dziecko chce być w grupie leśnej, w której tutaj się znajdujemy w tej przestrzeni, czy chce być w grupie przedszkolnej w budynku. I w momencie, kiedy podejmują decyzję, dziecko przechodzi taką adaptację. Podoba im się to miejsce i podoba im się rozwój dziecka, na który codziennie patrzą.
Również mamy tablety, mamy laptopy, mamy urządzenia różne, z których uczymy dzieci korzystać. Ktoś może nam zarzucić, że nie jesteśmy daleko od technologii, jeżeli nas nie zna. Jakby kontynuacją naszej działalności przedszkola i edukacji przedszkolnej, wczesnoszkolnej, przedszkolnej, jest myśl o założeniu szkoły leśnej i rozpoczynamy teraz taki projekt, w ramach którego otwieramy szkołę leśną oddział 1-3, a mamy nadzieję w przyszłym roku już 1-8.